Witam wszystkich w kolejnym odcinku u mnie na kanale, oczywiście z LS-a 15, na mapie niewydanej, na modach niewydanych, no ale na 3000 subów coś zostanie wydane i wszystko jest już na fanpage'u, co zostanie wydane. Dlatego ile nam brakuje w tym momencie, może z 80 subów, także wbijajcie to, bo to naprawdę nie jest nic ciężkiego. Dzisiaj sobie wymucimy dwa duże chyba pola, bo jeszcze mi zostało z 7-8 pól do wymucenia. I zakończymy sobie żniwa już tym odcinkiem najprawdopodobniej. Live'y wrócą pewnie w grudniu, gdzieś tak około. I w grudniu pewnie też już będzie mniej filmów, nie będzie filmów codziennie, tylko będą filmy, żeby tam nie walnąć. Tylko będą filmy co drugi dzień, bo nie ma sensu robić w sumie codziennie, bo mi się już praktycznie nie chce aż tak dużo tego robić. I pojedziemy sobie najpierw, myślę, na pole w lewo. Raczej nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobra. To sobie będziemy musieli zaorać, ale to później. Tamto pole też jest do wykoszenia, lecz to nie jest robota na dzisiaj. Tam też jest pole jedno, no ale jedziemy sobie na to na razie. Już możemy w sumie przyspieszyć, bo czemu by nie. Tu też jest do wykoszenia i może sobie w sumie, wiecie co? Od tego sobie możemy zacząć. No i sobie od tego zaczniemy. Nie będziemy jechać na razie na tamto pole. Tylko jeszcze muszę wysiąść i muszę tutaj... Czekajcie, co tu się klikało? Coś się na pewno klikało. Nie wiem, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Ale tak, dźwignię sobie weźmy w dół. Okej, gazu dodajmy. Dobra, na maksa damy. Możemy sobie opuszczać powoli. Myślę na taką wysokość. Teraz pytanie jest, dobra, dobrze jest. Z tego kawałka ile tu może być? Nie mam pojęcia, ile tutaj może być na tym kawałku nawet. Jakąś miniaturkę się zrobi, ale to już w późniejszym etapie odcinka. Już tak jak mówię, zostało nam, no myślę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no około 7 pól nam zostało do wykoszenia. Także myślę, że zboża będzie sporo i sobie zainwestujemy w jakiś większy ciągnik niedługo, no ale to zobaczymy w przyszłości, jak to wyjdzie. No to zboże trzeba będzie też i sprzedać najprawdopodobniej, żeby mieć jakiekolwiek pieniążki z tego biznesu. No to pole długie jest, a ono dotąd trwa, do tego ścierniska w sumie. Tylko to nie jest w sumie aż takie długie.
Dobra, podnieśmy sobie tutaj, będziemy sobie zawracać, no to z podniesionym. To też jest nasze pole, także to tego nie doliczyłem. To też jeszcze więcej będzie tych pól. Jednak, może nawet więcej niż 7. Za nisko, teraz będzie ok. Troszeczkę krzywo zajechałem, ale dobrze jest. Jeszcze oczywiście prasowanie będzie w następnych odcinkach. Wszystko najprawdopodobniej będę chciał Wam pokazać. I tak jak mówię, właśnie dobijemy tych 3 koła subskrypcji. Co będzie na 3000? Tak dokładnie. Na 3000 będzie mody zostaną wydane, które były na fanpage'u, tak jak mówiłem na początku. O kurde, już. Które były na odcinkach nawet co niektórych. Nie wiem, tam starsi widzowie to pamiętają, prawda? Tu nie mamy daleko, to sobie przebiegniemy się aż tutaj. Tutaj myślę, przez płot sobie przeskoczymy. Elegancko tutaj oczywiście furtką, której nie posiadamy. Sobie przejdziemy. Możemy wchodzić, odpalić go. I tak, tu sobie drzwi otworzymy i szybę jeszcze sobie z tyłu otworzymy. Sobie powolutku możemy wyjeżdżać. Nie, no, troszeczkę szybciej, tak bez przesady. O. Krowy się pasą, trawkę sobie jedzą, żeby dobre mleczko było. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie. A później będą wydawane mody. Bo też kto nie śledzi fanpage'a, no to tutaj też powiem o tym. Będą wydawane mody co 200 subów. Czyli na 3000 subów wydam wam jakieś tam mody. Jak kogoś to ciekawi, to niech wbija na fanpage. Na 3200 subów wydam wam kolejne mody. I na 3400 wydam kolejne mody. 3600 wydam kolejne mody. Czekajcie, żeby nie za daleko. 3800 kolejne mody, żeby troszeczkę zlikwidować tych modów, bo mam ich naprawdę dużo. I później na 4000 subów zostanie wydana ta mapa. No i później znowu co 200 subów, 4200, 4400, 4600, 4800 będą wydawane mody. I na 5000 wydam wam cały modpack tych modów, które nie zostały wydane, żeby na 5000 z tym wszystkim skończyć.
I się zająć już LS-em 17. Znaczy i tak wcześniej pewnie zajmiemy się tym LS-em 17, bo ja sobie go kupię, no jak będę w mieście po prostu, bo zamówienie przez internet mi się tego nie opłaca. Zamówiłem sobie ostatnio pada, gdzie będziecie mieli najprawdopodobniej no, jutro może albo pojutrze odcinek z FIFA, jak gram na tym padzie sobie. Oczywiście to będzie albo Kariera, albo Alex Hunter. Jeszcze nie wiem, co nagram, ale dzisiaj pewnie będę nagrywał, bo jeszcze nie ma 23. No jest za 4 23, także jeszcze dzisiaj myślę jeden odcinek powstanie. Oprócz tego dzisiaj ogólnie taki troszeczkę przewalony dzień. Spałem do... Kiedy ja wstałem? Wstałem o 11, bo o 12 miałem już zbiórkę na mecz pucharowy. Puchar Polski, gdzie przegraliśmy 3-1. No ale to już tak było bardziej nie zależało, bo tak wiadomo, nie trzeba aż tak daleko iść. Dobra, mamy tutaj całość bierze, całość bierze. No sobie wstańmy, będzie lepiej. No i widzicie, tu już ominęliśmy kawałek, bo nie złapało. Miejmy nadzieję, że to złapie. Przed chwilą, co ja robiłem? Wróciłem z meczu gdzieś tak plus minus 15. Pojechałem do dziadków, tam pieski były małe, tak o zobaczyć co i jak. Parę było, 3 chyba są, no 3. Wróciłem, oczywiście trzeba było coś zjeść, pooglądać coś na YouTubie. Później zaczęły się mecze, Real Madryt grał. No dopiero Real skończył 3-0, wygrał z Atletico Madryt, z czego jestem zadowolony, bo jestem kibicem Realu. Co tu więcej? No i teraz w sumie nagrywam ten odcineczek. Już nie mam co robić. Wyłączmy sobie szybciej, dojedziemy. Bo z gazu nie będziemy schodzić, bo to tylko to wyłączamy, także na spokojnie. No i oczywiście troszeczkę gówniane są ustawienia. Nie wiem, jakie są jeszcze mody do 17. Czy mi się opłaca już to kupować, no bo jednak mi się samemu jakoś przerabiać tego wszystkiego nie chce. Ja tam, jak wiecie, wolę sobie coś tam tylko lekko zedytować, a nie się bawić w to wszystko od podstaw, żeby to robić. Bo to jest po prostu wymaga czasu. I to jest, myślę, najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o przerabianie modów. Dobra, tu możemy sobie już wysypać to. W tym kombajnie chyba 2 tony wchodzi, także żeby zapełnić taką przyczepkę, to trzeba 2,5 zbiornika tego.
Zaraz sobie polecimy na kolejne pole, ale to już raczej tego nie będziecie widzieć. Ja sobie pewnie zrobię takie malutkie cięcie i się zobaczymy na jakimś kolejnym większym polu, bo ja sobie teraz to machnę, najprawdopodobniej tamto. Także widzimy się po cięciu. No i już lecimy sobie z kolejnym polem. Znaczy ja sobie lecę dopiero na to pole, a tam już kombajn oczywiście wymuciłem troszeczkę tym kombajnem naszym, ale teraz zostało tylko tam dojechać. Tutaj ktoś coś napisał. Zobaczymy kto, co. Jakaś koleżanka napisała. Ale nie będziemy odpisywać. Nagrywanie jest ważniejsze. Wiadomo o tym przecież, prawda? To oczywiście pole sprasowane. Aha, i zaczynają się problemy pod górę. Nie, dajmy mu więcej mocy i raczej bez problemów powinien pojechać. W ogóle która jest? 13 po, o Boże. Ale to i tak raczej nie wiem, jak to będzie powycinane, także zobaczymy, ile ten odcinek będzie trwał w ogóle. Widzimy, że z góry jakoś tak bardziej tą prędkość nabiera. A pod górę to już mu ciężko idzie. Patrzcie, ja mu teraz na maksa daję, no nie? A on tak powoli jedzie, bo pod górę się męczy. Z takim obciążeniem jak tu już, no, z 8 ton tutaj jest. No i tutaj już delikatnie sobie pojedziemy raczej. Aha. Dobra, dobra. Widzicie, jakie to pole jest długie. Tutaj na przykład po takim jednym przejeździe, no tam jeden przejazd i może to jest 1/20 tego pola jeszcze. Mamy już calutki zbiornik, czyli 2 tony. Nawet nie wiem, czy nie ponad 2 tony tam wchodzi, nie mam pojęcia, bo nie pamiętam tego wszystkiego, ale i tak dużo. Dobra, na drugą przyczepę jeszcze tutaj wejdzie. A, bo mam wyłączone to sypanie chyba, tak? No najwyraźniej. Tak, właśnie. No i my sobie w tym czasie niech tutaj się sypie, a my się przebiegniemy po drugi ciągnik oczywiście z przyczepami. No i już jesteśmy, teraz tylko trzeba bramę otworzyć. I myślę, tą drogą polną sobie dojedziemy. Tutaj bardzo są doły, no ale jakoś tak musimy tam pojechać, a tędy będzie najszybciej moim zdaniem. Chociaż w sumie jakbyśmy ulicą pojechali, jakbyśmy... Dobra, jednak sobie ulicą pojedziemy, bo po równym to szybciej będzie można jechać, to myślę, że będzie lepiej. Oczywiście tutaj mam podpięty rozrzutnik i tą przyczepkę małą, którą chcieliście, żebym wydał. Ale tak jak mówiłem, cały modpack będzie na 5000 dopiero wydany. Mapa na 4.
No i o tędy jak sobie elegancko pojedziemy, to szybciej myślę się wyrobimy. Tutaj też troszeczkę doły są, no ale to ile to jest tej drogi polnej. Jak tu zaraz tak na asfalt wyjeżdżamy i możemy sobie już przyspieszyć bardziej. I nawet nie wiem, czy ten ciągnik był już na odcinkach wcześniej. Chociaż w sumie mógł być, a mógł i nie być, bo nie mam pojęcia. A nie, tego pola nie będziemy musieli robić, bo to nie nasze przecież. A już jest gdzieś tak 15 chyba. Chyba już jest około 15, tutaj trzeba będzie sprasować, będzie przeszkadzało to słoma na drodze innym. No tutaj też na drogę polną troszeczkę się wywaliliśmy, no ale trudno. Dobra, i myślę, że sobie gdzieś w tym miejscu go zostawimy. Zgaśmy go, bo to nie ma sensu, żeby paliwo na darmo leciało tylko. O Boże, jak to daleko, jak to daleko, a to pole trzeba skończyć dzisiaj. I tamte rzeczy, no i na przykład jak to pole bym sobie zrobił, to bym wam wrzucił odcinek z tych dwóch, co nie jak robiłem. A na przykład to, co robię sobie poza odcinkami, no bo to też trzeba jednak robić poza odcinkami, aby to wszystko realnie wyglądało, że jest zrobione, prawda? To bym wam to wtedy, byśmy sobie to robili na live'ach, byśmy się tym bawili. I wtedy to by ładnie, ładnie wszystko wyglądało. Czekajcie, sobie tutaj odpiszę. No tu i tak ładnie sam jedzie, to czym się przejmować. Dobra, już odpisałem, możemy sobie dalej kosić. Ile my tutaj mamy? Tutaj widać? No tak z pół zbiornika już pewnie jest. Tutaj kurde, ciężko jest nagrywać w nocy, bo pies jest spuszczony i szczeka cały czas. Jest dosyć ciężko to wszystko robić. A znowu w dzień nagrywanie to nie mam czasu albo śpię i mi się nie chce. A no i w sumie na tygodniu to w szkole jestem. Dosyć często, na przykład teraz przez 2 tygodnie to ani jednego dnia nie opuściłem. Gdzie na przykład we wrześniu i w październiku no to więcej opuszczałem. Teraz myślę w listopadzie żadnego dnia pewnie nie opuszczę. Kurde, to nam pewnie wysypie trochę tam. Miejmy nadzieję, że nie, ale później się to zobaczy. Nie tak zajechałem, teraz będzie źle wysypać. Ale trudno.
Czy dobrze? Nie, tu jest po tej stronie jest rura. Tutaj buraki, ale patrzcie, jak to pięknie wygląda wszystko. Wszystko pięknie wygląda. Ja tą mapę na pewno zrobię sobie do 17, bo to nie wiem, czy nie najlepsza moja mapa jak na razie. Znaczy, żółkiewka V5 jeszcze była, na której też sporo się grało, no ale nie było takiej serii. Jak się o tak o próbuje realnie grać, to naprawdę to wszystko bardziej się podoba. Ile tego jest? Ile ten zbiornik mieści? Czy to jeszcze nie jest gotowe? Tu też tyle belek będzie do zbierania, że ja nie mogę. Wow, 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 wow. To powinno jakoś inaczej, on powinien się zatrzymywać, a on nie. I on tak przyspiesza od razu. A my tak czy siak musimy sobie jakoś o tak o wyjechać. Dobra, no i teraz jest ok. Ciekawe, ile tutaj jeszcze wejdzie, jak tu już jest prawie cała przyczepa. Miejmy nadzieję, że jeszcze tam troszeczkę wejdzie. Aha, tu będzie raczej ciężko zawrócić. Spróbujemy sobie troszeczkę odbić. Tutaj tu jeszcze sąsiad, widzicie, rzepaku nie wykosił. Wyrobimy się tu? Nie wyrobimy się tu pewnie. No dajmy sobie troszeczkę do tyłu. I teraz raczej się wyrobimy. No teraz elegancko się wyrobiliśmy. Tam nie zwracajmy uwagi na te przyczepy, jak one tam szły, prawda? Podjedziemy sobie pod górę teraz, bo już będziemy mieli na pewno z tego zbiornika 10 ton na przyczepach, czyli max. Aha, już pod górę już się zaczynają problemy. Teraz żeby ładnie, ładnie, ładnie. Aha. Już tak trochę zaczepiliśmy, ale dobra, niech się wysypuje. Tyle tylko? Kurde, kurde. Dobra, no i wymęczmy go troszeczkę pod górkę. Nie, jedzie już na spokojnie. Ale 10 ton tutaj ma na pakach, także ciężko troszeczkę mu idzie. A, bo tutaj dlaczego tak długo zeszło? Bo tutaj się troszeczkę wysypało. Mogę wyłączyć to wysypywanie podczas tego, podczas koszenia. Tak to rura zahaczyła pewnie o to i się wysypało samo. Dobra, myślę, że ciągnik sobie możemy tutaj na chwilę zostawić, tu raczej nikt nie będzie jechał dzisiaj w pole. I sobie wsiądźmy do tego ciągniczka, no i oczywiście trzeba go znowu odpalić. Dobra, niech tu załapie ładnie. I możemy sobie powoli ruszać. Ten kombajn niedaleko jest, to Dobra. Znowu odpisałem, no ale to w sumie co mam robić na odcinkach, jak nie odpisywać ludziom, prawda? Na rozrzutnik więcej dajmy sobie, bo tam, na tamtą przyczepę i tak tylko 1,5 tony wchodzi, to nie jest jakoś nie wiadomo ile. Też w sumie zostańmy sobie w ciągniku, bo albo. Nie no, ja się tutaj wyrobię kombajnem, ja się tutaj na eleganckości wyrobię. Jak to sypie, ładnie. Jest fajnie, ale mogliby to jeszcze lepiej zrobić, na przykład jak sypie w to miejsce, no to czego rośnie tam bardziej, prawda? To też jest takie mało logiczne moim zdaniem. A na ten rozrzutnik wchodzi 4 tony, czyli 6,5 tony będziemy mieli. Oj, nie to. Dobra, możemy sobie już tutaj włączyć to. Jak widzicie, nie zahaczyłem. Wszystko pięknie idzie. I sprawnie. 23:23. O, ale jaja. No tam się krzywo zrobiło. Znaczy wszystko ładnie wykoszone, tylko będzie potem ciężko prasować, jak się o tako nieładnie to zrobi. Tu by pasowało, jakby to pasowało zrobić, żeby tutaj nie zahaczyć o to drzewo. A żeby tutaj zrobić, jakoś sobie o tak z tej strony spróbujemy podjechać. Coś w tym stylu, myślę, trzeba będzie spróbować zrobić. Mogliśmy jeszcze, ale tu chyba raczej to o tak, o no, o to chodziło, tak o to raczej zrobimy. I myślę, że to nie będzie ostatni odcinek ze żniw, bo jeszcze sobie zrobimy najprawdopodobniej jeden odcinek ze żniw, no bo tutaj wiadomo, dwa pola tylko na odcinku pokazać to nie jest tak dużo, a na przykład skoro mamy już 23:24, no to widać, że czas nas goni, a nie chcę robić odcinków po 30 minut. No to by się mijało z celem. Dobra, tu powiedzmy niech się nie nie, teraz, dobra. Możemy się zatrzymać i wysypać od razu. No i patrzcie, na przykład teraz o sobie biorę wysypywanie na przód i na przykład na przód się sypie, a wcześniej inaczej się sypało. To jest jednak logika w lesie. Dobra, na razie na to, albo też niech się wysypie trochę, ale tylko trochę. Tutaj miejmy nadzieję, że tutaj troszeczkę zbierzemy tego zboża jeszcze, jak na razie nie widać, żeby było coś w zbiorniku. Ale nie, już powoli widać to zboże. Ale mało rośnie, mało.
Nie no, już jest sporo pewnie. Już jakieś pół tony może być. Nie no, pół tony to za dużo. Nie no, myślę, że jak dojedziemy do końca, to będzie pół tony. Nawet wam to sprawdzę. Nawet wam to sprawdzę. Zobaczymy, jak to będzie. Czekajcie, to już w sumie możemy sobie wyłączyć to wszystko. Sprawdźmy sobie. A nawet więcej niż pół tony. A tutaj już na co zawracać kombajnem, jak możemy sobie przyjechać tutaj traktorem, prawda? O, tu już widzę, że będzie dużo belek, to naprawdę dużo belek do zbierania, także myślę, że te dwie duże przyczepy raczej się zapełnią. Ile tutaj mamy? Tutaj mamy 3,5 tony. Czyli raczej będzie cały rozrzutnik i troszeczkę na tamtej przyczepie. Dobra, dajmy mu szybciej, niech jedzie. Już czasu nie ma. Trzeba kończyć odcinek po prostu. 26 po. O Boże. Jeszcze dzisiaj miałem to wyrenderować, żeby na jutro było, ale już myślę, dam sobie spokój. Jutro się jakoś to wyrenderuję, może na 15 zdążę. A jeżeli nie, no to trudno. No bo ja mam wyłączone wysypywanie, no to trzeba włączyć po prostu tą dźwignię, przesunąć i niech sypie. W ogóle która dźwignia to? A, to jest ta dźwignia. Patrzcie, no, wszystko ruchome po prostu. Dajmy troszeczkę na tą stronę, bo tutaj jak widzimy mniej mamy. No i ubywa, powoli ubywa tego wszystkiego, tego interesu. Ile tu jeszcze zostało? Troszkę jeszcze pewnie jest. Tutaj ja w sumie ładne zdjęcie by z tego mogło być, ale na razie nic nie będę tutaj kombinował. Albo sobie zaraz zobaczymy. A nie, to jeszcze się sypało. Także widzimy się po cięciu, ja sobie zobaczę, jakie tu zdjęcie wyjdzie z tego. Dobra, jakieś zdjęcie tam wyszło. Nawet zrobiłem sobie 3, no to zaraz tam wrzucę na stronę. Czy wy już to pewnie widzieliście, no bo to jednak ja to wrzucam zazwyczaj zdjęcia jeszcze, co się na odcinku robi przed odcinkiem zazwyczaj. Jeszcze chyba nigdy mi się nie zdarzyło tak, żeby dać później, no bo jednak zawsze na stronie macie wszystko przedpremierowo. A tam nie będziemy już tego wysypywać na odcinku. I tamte maszyny sobie też już później sprowadzę. No i oczywiście co musicie zrobić? To musicie udostępnić ten film, zostawić łapkę w górę, żebym widział, że Wam się podoba ta seria. No i zasubskrybować ten kanał, bo to jest najważniejsze. Lecimy po 3000 subów. Ja się z Wami żegnam. Cześć.
I'm looking like money, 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 money.